Dzisiaj po walce, no ale mimo wszystko przegrywacie trzy jeden z Legnicą. Y, Powiedz, czy ta szybko stracona bramka może miała jakiś wpływ na was, pocięła wam skrzydła, rywale przez to złapali wiatr w żagle i dalej już, już poszło, było ciężko?
No myślę, że tak, bo tracimy szybko bramkę i nie wiem, nie weszliśmy w ten mecz, jak powinniśmy wejść. E, ogólnie ta pierwsza połowa z naszej strony była, nie wiem, no słaba, bo tracimy trzy bramki, gdzieś ta pierwsza, e, potem po stałym fragmencie druga, no i pod koniec połowy trzecia. Ciężko, ciężko, ciężko było co zrobić w tej pierwszej połowie, nie wiem. E, potem w drugiej połowie już, już to wyglądało inaczej, wyglądało to lepiej z naszej strony. No niestety udało się strzelić bramkę dopiero pod koniec, żeby, nie wiem, jakoś kontaktowo coś tam jeszcze zrobić.
Nie ma co tym usprawiedliwiać może, ale wiadomo, wasze przygotowania były trochę okrojone, ten wirus zamieszanie wprowadził w szeregi zespołu. Teraz macie kolejny tydzień, żeby spokojnie popracować, dojdą nowi zawodnicy, będą pewnie mogli zagrać za tydzień. Tutaj trzeba upatrywać się plusów, że złapiecie formę i najbliższy mecz będzie już dużo lepszy.
No tak, dokładnie, nie ma co, nie ma co, nie wiem, jakieś szukać usprawiedliwienia albo coś, no tak jest, inaczej, inaczej nie było, tak było jak było. Po prostu my musimy trenować, e, e, przygotować się do następnego meczu, to była pierwsza kolejka, jak się mówi u was, <laughs> pierwsze koty za płoty i, i cóż, no walczymy dalej.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki.